Hejka, moje buraki! Chwila. Jak ja oddycham pod wodą?
Gacha
Co ja zrobiłam? <laughs> Co ja w ogóle teraz robię? Ja się pytam, co ja robię?
Gacha
Co to było? Od pewnego czasu chcę wam powiedzieć, czy to, czyli jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, nawet na głupią Filly, która odpierdziela dziwne rzeczy.
Minuta poleciała zbyt hot. Ja się z wami żegnam. To był dziwny odcinek. Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań czymś tam jeszcze.
Dla ciebie se skórę zerwę.